Trzeba pamiętać o tym, że własna firma to nie jest start od miliona złotych, że własna firma to nie jest start od kilku milionów złotych. Ja pamiętam jeden z moich takich, można powiedzieć, mentorów, guru Mariusz Łukasiewicz, który tworzył dwa banki. Nie wiem, czy ktoś z Państwa kojarzy Mariusza Łukasiewicza. Stworzył ten ewenement na skalę światową, tak? Stworzył w Polsce dwa banki, Eurobank, Lukas Bank. I on kiedyś powiedział mi, mówi, pamiętaj, przekazuj młodym ludziom jedną bardzo ważną informację w biznesie. Biznes się zaczyna od złotówki. Jeżeli zrobisz biznes na złotówce, zrobisz go na milionie. Więc spróbujmy zaczynać, i ja wam to przekazuję dzisiaj, spróbujmy zaczynać ten biznes od małych kwot, nie patrząc na to, że brakuje kapitału, bo naprawdę ja znam wiele biznesów, z którymi przychodziły młode osoby i miały pomysł na biznes, który był w skali miliona złotych i my z tego biznesu zrobiliśmy taki biznes, który można było startować za kilkaset złotych czy kilka tysięcy w tej małej skali. Więc problem nie jest w kapitale, problem jest w naszej głowie.
Rozumiem, czyli brak środków nie jest żadną przeszkodą w założeniu własnego biznesu, w rozwoju własnej firmy. Wystarczy tutaj, znaczy podstawą jest pomysł, tak? Ale co z takim pomysłem zrobić? Mamy go i w jaki sposób możemy go wykorzystać właśnie w oparciu o inkubatory?
Tak, wystarczy chcieć. No. Tutaj może Wiktor trochę wzruszył ramionami, bo zna wyniki wielu badań, gdzie ten kapitał jest jakby główną barierą, tak, związaną z rozwojem przedsiębiorczości. Ja chcę powiedzieć, że jeżeli my opracujemy sobie pomysł i mamy ten pomysł naprawdę dobry, startujemy go od małej skali, nie ma problemu z zdobyciem kapitału w Polsce, nawet gdyby on był trochę wyższy niż to, co mamy, tak? Jest tyle kapitału na rynku. Ja jestem w stanie, jeżeli ktoś z Państwa ma dzisiaj dobry pomysł, a mogą, nawet wszyscy tutaj siedzący mogą mieć dobre pomysły, to jestem w stanie w przeciągu 2 dni znaleźć każdemu z Was inwestora, który zainwestuje w Wasz pomysł na biznes. To nie jest problem. Problemem jest dobry pomysł, dobrze dopracowany pomysł, opracowany biznesplan, model funkcjonowania biznesowego i to, żeby to się trzymało tak razem, żebyśmy główne błędy, które popełniają młodzi ludzie, chociażby zgłaszając do naszego funduszu Epic Capital, który jakby jest funduszem inwestycyjnym, takim zalążkowym, to są właśnie niedopracowany model biznesowy i nastawienie się na marketing. Tak? Wszyscy młodzi myślą, że jeżeli zrobimy kampanię marketingową za 1 000 000 złotych, to ten biznes wypali. Natomiast to jest pierwszy krok do porażki. Ja miałem ostatnio spotkanie z dwiema dziewczynami, które przyszły do nas do funduszu inwestycyjnego, które chciały zrobić serwis, ogólnie rzecz ujmując, no, sprzedaży kosmetyków, tak? Nie będę wchodził w szczegóły. No i przyszły i powiedziały, że one chcą zainwestować w ten serwis 500 000 złotych, 400 tysięcy w promocję i że będą miały środki, ponieważ chcą sprzedać mieszkanie. No i tak się troszeczkę popatrzyłem na nie i się spytałem, gdzie one będą mieszkać, bo raczej ten biznes nie wypali, więc muszą Pomyśleć o tym, jak wystartować ten biznes za małą kwotę, tak? Za kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych, żeby sprawdzić, jak to funkcjonuje, jak to działa i dopiero rozwijać na szerszą skalę. A jak można, co jest kolejnym krokiem, czyli po pierwsze pomysł. Ja często powtarzam o trzech takich cechach sukcesu w biznesie, tak? Po pierwsze marzenia, trzeba dużo marzyć, po drugie ciężko pracować, a po trzecie mieć brak rozsądku, tak? Czyli ryzykować, nie? I te trzy elementy gdzieś tam myślę, że są potrzebne na tym samym